Witaj serdecznie. W tym materiale pokażę Ci, jak w prosty sposób zrobić stronę przechwytującą na WordPressie, tak? Będziesz potrzebował do tego swoje konto hostingowe, swoją domenę. Musisz zalogować się do swojego systemu zarządzania serwerami, hostingami, do swojego cPanelu. Jeśli używasz GVO, zaloguj się do GVO. Następnie przejdź do zakładki Manager Hostingu i kliknij, aby wejść do panelu hostingu. Następnie co trzeba zrobić, to wejść do cPanelu. Z tej pozycji robimy to w ten sposób, żeby klikamy w List Accounts. Następnie na liście kont klikamy sobie, wybieramy które konto, ja mam jedno tutaj i klikamy sobie w cPanel. W cPanelu szukamy sobie takich skryptów Softaculous. Będzie to w zakładkach Software Services. Klikamy w Softaculous. Jeśli nie wiesz, co to jest Softaculous, to już Ci tłumaczę. Jest to zestaw takich skryptów, które możesz zainstalować u siebie w domenie. Możesz zainstalować kolejnego WordPressa, sklep internetowy, forum, no dużo różnych naprawdę ciekawych i mniej ciekawych rzeczy. Żeby zrobić stronę przechwytującą, sobie wchodzimy w WordPress i klikamy Install. Następnie wypełniamy sobie pola. Tu HTTP zostawiamy. Wybieramy swoją domenę. Tutaj wybieramy sobie swoją nazwę tej podstrony, strony. Ja sobie ją nazwę copywriting. Tutaj database name sobie zostawiamy, table prefix sobie zostawiamy. Możemy sobie zmienić nazwę strony.
Tajemnice copywriterów. Site description to jest opis, czyli taki drugi, taki podtytuł, podnagłówek. Napisałem tak. Tego nie zaznaczamy. Tutaj swój login do logowania się do panelu WordPressa, żeby się nie myliło. Ja sobie napiszę copywriting. Hasło sobie ustawiamy. Ustawiamy sobie hasło. Tutaj adres e-mail, z którego będą maile wysyłane ewentualnie. Zmieniamy sobie język na polski. Tutaj sobie tego nie zaznaczamy. Jeśli chcesz szczegóły mieć wysłane na maila, wpisujesz sobie tutaj adres e-mail. Jeśli nie, klikamy install. I instaluje nam się teraz WordPress w tej chwili w katalogu, który właśnie tworzymy w swojej domenie. W moim przypadku będzie to zarabiaj na blogach.pl/copywriting. Musimy chwileczkę poczekać. O, już się zainstalował. Mamy takie potwierdzenie. Congratulations. Tutaj są dane, znaczy linki, tak? Tutaj są linki do, ten link drugi jest do logowania. No a to jest link docelowy, tak? Link strony, którą będziemy tworzyli. Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak kliknąć sobie w ten link i zalogować się do nowego naszego WordPressa. Logujemy się i jesteśmy w panelu WordPressa. A więc tak wygląda nasz panel WordPressa. Pierwsze co, to musimy sobie wybrać motyw, ustawić go. Wybierzemy sobie motyw. Tutaj nie mamy wszystkich motywów. Żeby sobie zainstalować nowy, klikamy tutaj dodaj nowy.
I tutaj sobie możemy określić parametry na naszego szablonu. Jednak ja do strony przechwytującej bardzo polecam Ci 2010. Jest to taka bardzo prosta skórka. Tutaj jest, od razu sobie zainstalujemy. Jest to taka prosta skórka, bardzo, bardzo łatwa do edycji i świetnie się nadaje po prostu na stronę przechwytującą. Dobrze, motyw mamy zainstalowany, możemy sobie go podejrzeć, klikając sobie tutaj w podgląd domeny. Nasza strona wygląda teraz tak. Nasz motyw się zainstalował, teraz należy go włączyć. Możemy sobie tym linkiem go włączyć. I mamy go zainstalowanego. Teraz możemy sobie go zobaczyć, jak wygląda nasza strona. Ja klikam sobie tutaj i nasza strona wygląda w tej chwili tak. Przed nami trochę roboty, tak? Musimy sobie stąd usunąć ten nagłówek, nagłówki, menu, ten obrazek, tak? No więc w tym celu przechodzimy sobie w wyglądzie do edytora. Tutaj mamy cały edytor motywów. Jeśli się nie bawiłeś nigdy z językami HTML, skup się teraz, bo pokażę Ci dwie bardzo ważne rzeczy, tak? Wchodzimy sobie tutaj po prawej stronie, masz menu, masz różne podstrony. Kliknij sobie w nagłówek. Następnie schodzimy sobie niżej, musimy znaleźć pierwszą linijkę kodu. Tutaj jest title, musimy wejść niżej w body. Tak, mamy body. I teraz tak, musimy sobie usunąć Musimy sobie usunąć dokładnie linijkę tą site description, delete i musimy sobie jeszcze usunąć to href, echo home, title, blog info, rel, home, name, blog info, name, całe to, tak, tyle. Usuwamy, zaktualizuj plik. Przechodzimy sobie od razu, bardzo ważna sprawa, na bieżąco, żeby sobie sprawdzać, odświeżamy, żeby sobie sprawdzać, czy się nam nic nie zepsuło, żeby w razie czego można było naprawić swoje błędy, tak? Jak widzimy, nagłówek nam zniknął. Kolejna sprawa to menu. Również tutaj w nagłówku, tyle że zjedźmy sobie niżej na sam dół i tutaj szukamy sobie takiej linijki jak dokładnie tak, PHP, tutaj menu header, o to nam chodzi, tak. I to i się ona kończy tutaj, ta linijka. Usuwamy, robimy zaktualizuj plik, sprawdzamy sobie od razu i menu nam, jak widzimy, znikło, tak. Następna rzecz to usuniemy sobie ten banerek. W tym celu sobie przechodzimy tutaj w wygląd nagłówek. To, co musimy zrobić, to po prostu zjedziemy sobie tutaj niżej i tutaj jest taka opcja usuń obrazek nagłówka. Klikamy sobie oczywiście w niego. Weźmy sobie od razu tutaj do naszej strony, odświeżmy. No i jak widzisz, naszego banera już nie ma. Kolejna sprawa to nie pasuje nam tutaj ten boczny panel w ogóle w stronach przechwytujących. Sobie przechodzimy na strony, wszystkie strony.
Szybka edycja. Ten tytuł sobie zmienię od razu. Tutaj to, co musimy zrobić, to zmienić z szablonu na One Column No Sidebar i odznaczyć opcję zezwól na komentarze. Klikamy sobie w aktualizuj. Jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem wspomnieć. Musimy sobie ustawić tą stronę jako stronę główną. Wchodzimy sobie w ustawienia, czytanie. Strona główna wyświetla stronę statyczną, tajemnicę copywriterów i zapisz zmiany. I tak, odświeżyłem sobie naszą stronę. Wygląda ona teraz dokładnie tak. Prawego paska już nie ma, komentarzy już nie ma. Kolejna sprawa, to musimy pozbyć się jeszcze tego oto nagłówka. W tym celu znowu przechodzimy sobie do wygląd edytor i szukamy sobie tutaj po prawej stronie mamy nasz szablon jednokolumnowy bez panelu bocznego. Jednak tutaj przy tym motywie 2010 mamy coś takiego jak loop page i to będzie tutaj na pewno. I to, co musimy zrobić, to usuwamy sobie tą linijkę h2 class entry title delete i h1 class entry title delete. Aktualizuj. Zobaczmy sobie teraz, jak wygląda nasza strona przechwytująca.
Proszę, zniknął nam tytuł strony, tak? Także w tej chwili mamy już taki szablon na naszej strony przechwytującej gotowy. Teraz to, co należy zrobić, to po prostu wstawić sobie nagłówek swój, wpisać treść i wkleić kod formularza do autorespondera, tak? To, co musimy zrobić, to wejść sobie na strony, wejść w edycję naszej strony i mamy teraz taki edytor, tak? Mamy edytor HTML tekstowy i wizualny, czyli taki będzie tutaj widać po prostu jak nasza strona wygląda. To, co teraz robię, to Ctrl A, zaznaczam cały tekst i go po prostu usuwam. I wklejam sobie wcześniej już przygotowany tekst. Tu kwestia tworzenia stron przechwytujących, tworzenia nagłówków całej treści to już jest osobny temat, że tak powiem. Tutaj trzeba stosować skuteczne, sprawdzone metody, trzeba oczywiście testować i sprawdzać, tak? Sprawdzać statystyki. To jest bardzo ważne, jednak to jest osobny temat do omówienia. Ja tutaj swoją stronę już przygotowałem, napisałem. Tak wygląda w wersji HTML. Nagłówek napisałem czcionką o rozmiarze 40 pikseli. Podtytuł jest to czcionka 29 pikseli, no i treść standardową czcionką. Moja strona wygląda w tej chwili tak. Jedyne, co nam pozostało do zrobienia, to wkleić tutaj formularz do zapisu, tak? Kod formularza. Kod formularza to jest również osobny temat. Możesz sobie taki formularz możesz zrobić w GVO oczywiście, jak masz.
w innym jakimś autoresponderze, to czego używasz tych narzędzi do wysyłania maili. Ja w tej chwili chciałem do tej kampanii użyć FreshMaila. Mam już tam przygotowany kod formularza. Za chwilę go tutaj wkleję. No ale ogólnie mamy już gotową stronę. Jeszcze tylko wkleję formularz. Ok, ja swój formularz już wkleiłem. Zaczyna się on od form method i kończy się na zamknięciu form. Wygląda on mniej więcej tak, zależy, z jakiego kreatora formularza skorzystasz. Na blogu, na stronie wygląda on tak, jest do delikatnej przeróbki jeszcze graficznej. Z tym, że to już jest gotowa strona. Można na dole jeszcze wpisać taką treść. Ja pod całym call to action, pod przyciskiem zapisu stosuję jeszcze taką formułkę. Uwaga, Twój udział jest darmowy i nie będzie wymagana żadna opłata. Twoje dane są w 100% bezpieczne i nie będą udostępniane osobom trzecim. Jest to taka informacja, która po prostu no, zwiększa tą konwersję, zwiększa ilość zapisów, ponieważ gdy ktoś przeczyta taką regułkę, to po prostu no, wpływa to na niego pozytywnie, tak? Kolejna sprawa jeszcze, żeby nasza strona nie była taka szara, biała, przejdziemy sobie do wygląd, tło i zmienimy sobie po prostu kolor tła. Badania wykazały, że błękitny kolor w stronach przechwytujących jest pozytywnie odbierany. Tutaj robimy wybierz kolor. Sobie coś z niebieskiego weźmiemy. Tu sobie możemy to ustawić. Tu możemy sobie jeszcze rozjaśnić. O, ja może użyję takiego. Zapisz zmiany.
Przejdziemy sobie tu, odśwież i tak wygląda teraz nasza stronka przechwytująca. No więc chciałem się zmieścić w 20 minutach, nie udało mi się. Mam nadzieję, że Ci pomogłem. Jeśli nie, jeśli będziesz miał jakieś problemy, to bardzo Cię proszę, zostaw komentarz pod tym wideo. Postaram się odpowiedzieć jak